Cześć kochani, witam Was w drugiej części tego haulu zakupowego. Tutaj coś patrzę, że zaczęło słońce jakoś mocno świecić, więc muszę troszeczkę odsunę, żeby mi po oczach nie świeciło. O, tak będzie. Tak będzie dobrze. Zaraz jeszcze kamerę przestawię. O. I tak będzie idealnie. No dobra, przychodzę teraz do Was z moimi ostatnimi zakupami kosmetycznymi. Powiem Wam, że trochę się tego nazbierało, może nie jakoś strasznie dużo, ale myślę, że na dwa trzy miesiące, nawet i na trochę więcej mi wystarczy. No dobra, i co my tu mamy? Może najpierw Wam pokażę, a zresztą będę tak wyciągać, jak tutaj, jak wszystko tutaj leży. Pierwszą rzeczą to jest rzecz z Garniera, balsam do ciała, taki ujędrniający, Hydration Lotion, Body Tonic. I powiem Wam, że ja go jeszcze nigdy nie miałam, niedawno go sobie kupiłam, użyłam go już parę razy, możecie zobaczyć, jest tutaj wyciśnięty. I powiem Wam, że w sumie nie mogę się na niego, na jego temat zbyt obszernie wypowiedzieć, bo tak jak mówiłam, dopiero zaczęłam go używać i nie wiem, zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Aha, zapomniałam jeszcze powiedzieć na początku, że nie pamiętam cen, tego też nie pamiętam, więc Wam nie powiem. Jeżeli będę pamiętać coś tego, to Wam tutaj wszędzie coś napiszę. Następną rzeczą, jaką kupiłam sobie w przeciągu kilku tygodni ostatnich, jakichś dwóch, może trzech, jest olejek do ciała z Garniera Ultimate Beauty Oil. I on ma w sobie chyba cztery, pięć olejków. Arganowy, makadamia, różany i, i, i migdałowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Z czterech olejków, już powiedziałam z pięciu, przeczytam czterech. Cztery. Z czterech olejków jest takie zestawienie. I powiem Wam, że naprawdę fajnie nawilża skórę. Tak jak widzicie, też jego już troszeczkę zużyłam. No i w sumie, tak jak powiedziałam, fajnie nawilża skórę. Fajnie, że zostawia bardzo tłustą warstwę, no ale to jest olejek, więc nie ma co się dziwić. Ale ja lubię go sobie po kąpieli jeszcze na taką wilgotną skórę spryskać sobie ciało, cudowne. Poza tym przyjemnie, bardzo, bardzo przyjemnie pachnie, naprawdę świetnie. Co dalej mamy? Następne, moja walka z pryszczami. Mam tutaj tak z firmy Clearasil All in One Wash and Mask. I to jest taki mm, krem, taka pianka, coś takiego do mycia twarzy. Możemy nią myć normalnie twarz, ale też możemy ją sobie zostawić na minutę na twarzy i potem dopiero zmyć. Ja sobie nią myję Zazwyczaj wieczorem, czasami też i z rana, różnie. E, I w sumie powiem Wam, że e, już widzę jakąś poprawę, ale to nie wiem, czy po tym, czy po tym, zaraz Wam to pokażę. E, tutaj mam Blemish and Marks <clears throat> Treatment Cream. E, I powiem Wam, że to jest e, taka malutka tubeczka. E, to jest na mm, jakieś takie ślady po, po wypryskach, e, ślady po trądziku, które ma, ma, ma nam e, ten krem zredukować. Powiem Wam, że ja mam największe plamy tutaj koło ust, e, tutaj nie mam jakoś na, na policzkach, ale tutaj właśnie koło ust mam straszne e, plamy właśnie i e, używam go, nie wiem, jakieś dwa tygodnie, może nawet, nawet, może nawet i nie dwa, e, ale już zauważyłam poprawę. Fakt, że skóra jest mega wysuszona, e, no ale nie wiem, czy wolę mieć wysuszoną, ale nie mieć tych śladów, czy mieć ślady, a mieć nawilżoną skórę. No nie wiem. E, I powiem Wam, że jestem zadowolona z tego, jak on działa, no tylko przesusza skórę. Więc jeżeli znacie jakiś taki produkt, który e, działa podobnie, też redukuje wypryski, redukuje jakieś tam e, ślady po wypryskach, ale nie, nie przesusza tak skóry, to dajcie mi znać. Aha, i żeby ta rzecz była dostępna tutaj w Anglii. E, następną rzeczą mam, e, są tutaj rajstopy w sprayu. Powiem Wam, że to nie jest ten e, z Sally Hansen, tak się chyba nazywa tamto. Tutaj mam firmę W siedem, jest to jakaś taka podróbka. E, kupiłam go za jakoś funta tam z groszami. E, dlaczego kupiłam? Bo chciałam sprawdzić po prostu, co, czym są te rajstopy w sprayu. Powiem Wam, że to nie wiem, nie wiem dlaczego jest taki wielki, wielkie halo z tego powodu, bo to jest zwykły przecież samoopalacz, jedynie tyle co zostawia on, em, zostawia on fajne, takie bardzo gładkie nogi, więc mówię, nie wiem z czego jest takie wielkie, wielkie halo. E, mam tutaj rzeczy, które kupiłam też jakoś ostatnio. Mam tu, co to jest? E, eyeliner z firmy Collection dwa tysiące. E, zaraz Wam pokażę, jak on się prezentuje. W buteleczce wygląda on mniej więcej tak. Mam nadzieję, że Wam to zaraz się wyostrzy. O właśnie, jest on taki fajny, brokatowy. A na dłoni mniej więcej wygląda tak, wygląda tak. Przy czym to jest przy jednym takim szybkim pociągnięciu pędzelka. E, no ale bardzo mi się podoba właśnie to, że on ma takie fajne, bardzo fajne drobinki mieniące się. E, zobaczymy właśnie, jak będzie wyglądać na oku. Następne dwie rzeczy, e, z których jedną Wam pokazywałam już. E, tutaj mam, e, te, e, Brow Drama, to jest maskara taka do brwi. Już Wam ją pokazywałam. W, w tagu YouTube Made Me Buy It. Ja już zgapiłam, e, już odmówiłam chyba od Sylwii. Pozdrawiam. Mm, I bardzo fajnie mi, e, przynajmniej mi się bardzo fajnie, e, nią, e, Podkreśla moje brwi. I następną, następną rzeczą jest e, tusz z L'Oreala. E, to się, on się nazywa Volume Million Lashes Luminizer Blue Eyes. To jest właśnie do niebieskich oczu. Czego nie przeczytałam chyba, jak go kupowałam, że on jest do niebieskich oczu. Fakt, że moje oczy są e, niebieskie, ale ja nie lubię tego, tych, tego typu kolorów e, właśnie maskar. Ja uwielbiam czarny, a ta jest taka jakaś grafitowa, nie wiem, nie podoba mi się, ale maluję nią raz na jakiś czas sobie oczy. I co mi jeszcze się nie podoba, że jest, ona jest mega gęsta, wygląda, jakby była stara. Nie wiem. Co tutaj jeszcze mamy? Wiktoria mi tu już porozwalała, więc będę Wam pokazywać tak, jak leci. Miałam to trochę poukładane tak czasowo, no ale tak jak mówię, Wiktoria mi już tutaj zrobiła porządek. Następną rzeczą jest kolejny tusz, ten akurat jest z Rimmela, Scandaleyes Retro Glam. Zobaczyłam go ostatnio u Karoliny ze stylizację i pomyślałam sobie, że go kupię, zobaczę też, jak on się u mnie sprawuje. Też będę, może Wam zrobię jakąś recenzję, zobaczymy. Chyba wiecie, jak on wygląda, no i w sumie tyle. Jeszcze go nie mam rozpakowanego nawet. Następną rzeczą mam tutaj olej kokosowy, który ostatnio zobaczyłam u pewnej dziewczyny, jakiś, nie wiem, nie pamiętam już jej niku. Jeżeli znajdę, to też Wam podeślę w opisie. I ona tam mia- miała filmik o pielęgnacji swojej mega suchej skóry i właśnie polecała ten olej kokosowy. On jest, tak on wygląda, jak widzicie, już tu trochę jest wygrzebany, bo ja go już chyba trzy razy użyłam. Jest on mega twardy, dosłownie jak kamień, tutaj nie można na pewno wbić palca, ale on pod ciepłem Waszych dłoni się fajnie tutaj rozpuszcza i potem możecie sobie go rozprowadzić na, na buzi. Ma on naprawdę mega oleistą konsystencję, no bo to jest olej. Tak jakbyście się smalcem smarowały, prawda? <laughs> No i tyle, że on jest mega, mega, mega naturalny, no bo to jest z kokosa. I powiem Wam, że mm, skóra jest, ja wczoraj w nocy się nim posmarowałam, skóra jest po nim z rana przynajmniej była bardzo gładka, bardzo nawilżona, naprawdę świetne w ogóle uczucie nawilżenia. Następną rzeczą są dwa kremy z firmy E czterdzieści pięć, bo była jakaś tam promocja, weź jeden, drugi masz za pół ceny. Ja kupiłam sobie taki zwykły krem i krem do rąk. Krem do rąk kiedyś już miałam i mi się bardzo fajnie sprawował. Takiego zwykłego kremu nigdy nie miałam. Mam zamiar nim się w no na noc smarować, na przykład tutaj w tą okolicę, którą mam mega przesuszoną i właśnie tutaj koło nosa, którą też mam mega przesuszoną. Następnymi rzeczami są rzeczy do włosów. Mam tutaj tak, szampon, odżywkę i maskę z tej samej serii, z serii um, Be Strong z firmy Herbal Essences. I powiem Wam, że ja mam właśnie ten szampon i tą odżywkę. E, używam ich już od jakichś tam dwóch miesięcy. Jedno opakowanie starczyło mi naprawdę na dwa miesiące.
Jestem w szoku, właśnie jestem pod wrażeniem wydajności tych produktów, bo moje, zawsze moje produkty do włosów były mega niewydajne, bo ja zawsze bardzo dużo nakładam produktu na włosy, nie wiem czy dobrze czy źle, no ale zawsze bardzo dużo nakładam produktu na włosy, a ten szampon i tak samo odżywka są właśnie mega, mega, mega wydajne, naprawdę. No i kupiłam sobie też maskę. Miałam maskę z tej firmy, którą Wam pokazywałam, taką czerwoną i ona była bardzo wydajna. Mam nadzieję, że to też będzie wydajna i będzie dobra. Następna rzecz to kupiłam sobie olejek taki na rozstępy z firmy Mom to Be. W sumie nie będę się nad, nad nim zbytnio tu rozwodzić. Po prostu walczę dalej z rozstępami, no i kupiłam sobie ten olejek. Jest on wydajny, miałam już go kiedyś, wydajny jest i wydaje mi się, że coś tam, coś tam, coś tam działa. Następnymi trzema rzeczami są lakiery do paznokci z firmy Collection. Mam tak, taki piękny czerwony, klasyczny i zaraz Wam powiem, jak on się nazywa, tylko znajdę. Jest to numer pięćdziesiąt jeden Starlet, tak się nazywa. Następny to taka zgniła zieleń, zgniła żółć, coś w tym stylu. To mi się strasznie światło świeci, więc nie wiem, czy na pewno odda ten kolor. Tak on wygląda i jest to pięćdziesiąt dziewięć Look at Me. I następny, ostatni lakier jest piękny, piękny, fioletowy. Taki, o. I to jest kolor pięćdziesiąt osiem Go Retro. Następna rzecz to puder z Rimmela Stay Matte. Ja mam w kolorze zero zero jeden Transparent. Jest on bardzo rozsławiony na YouTube, więc myślałam sobie, że go kupię i sprawdzę, bo nigdy go nie miałam. Zobaczymy, jak on się będzie sprawował, czy rzeczywiście tak fajnie matuje. Zobaczymy. Następna rzecz to pomadka z firmy Collection. Ona jest Collection, tak, z Collection, o numerku trzynaście Satin Bow. I to Wam pokażę jej kolorek. No, tutaj też nie zobaczycie, o tak może będzie lepiej. Ma ona taki kolor, jest to kolor taki dosyć łososiowy. Jednak powiem Wam, że <clears throat> powiem Wam, że ona jest trochę za jasna, tak mi się wydaje. Ja wcześniej byłam, byłam nieopomalowana i już chciałam nagrywać, ale gdy usiadłam, zobaczyłam siebie w podglądzie, to stwierdziłam, że w ogóle jakoś tak, nie wiem, moja twarz dziwnie wygląda na chorą, e, chyba właśnie przez te usta. Jednak wydaje mi się, że do moc-, bardzo mocnego makijażu takie usta zgaszone będą bardzo ładnie wyglądały. Ostatnią już rzeczą jest taka przezroczysta maskara z firmy Collection. Nazywa się Little Mix Full On Mascara. No i znowu światło. I tak ona wygląda. E, ponoć ona mm, fajnie rozczesuje, fajnie rozczesuje rzęsy i sprawia, że się nie sklejają. Zobaczymy, nie wiem, jeszcze nie używałam.
No i co, kochani, to w sumie było na tyle. Tych zakupów się trochę nazbierało. E, I powiem Wam, że zbyt szybko to ja na zakupy już nie pójdę, bo ostatnio wydałam sporo pieniążków. Ale powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo zadowolona z moich zakupów. Mam nadzieję, że <clears throat> będą mi się dobrze nosić i dobrze będą mi się sprawować na mojej skórze. Jeszcze raz Was proszę tak na koniec, że jeżeli znacie jakąś taką rzecz typu tego, która redukuje mm, jakieś takie oślady, oznaki, ślady po pryszczach, to bardzo Was proszę, powiedzcie mi, co to jest, dostępne w Anglii, niewysuszające skóry. Ewentualnie coś na wypryski, też niewysuszające skóry. No dobra, w sumie to było na tyle. Nie będę tutaj zbyt długo się rozgadywać na koniec. Mam nadzieję, że Wam się moje zakupy podobały. Jeżeli używałyście któryś z produktów, to napiszcie mi na dole, co o nich sądzicie. Jeżeli jesteście czegoś zaciekawione i tak dalej, i tak dalej, piszcie wszystko na dole. Teraz już się z Wami żegnam. Buziaczki. Pa, pa!